Najważniejsza premiera Toyoty podczas targów we Frankfurcie. Czwarta generacja Priusa. Samochód oczywiście nawiązuje do swoich poprzedników, do poprzednich generacji tego modelu. Ma w sobie geny osiemnastu lat historii produkcji. Natomiast to jest zupełnie nowa konstrukcja. Tutaj po raz pierwszy zastosowaliśmy naszą nową płytę podłogową, tak zwaną globalną architekturę Toyoty. Nowy model to także nowy napęd hybrydowy. Teoretycznie mamy do czynienia z tymi samymi elementami składowymi. Silnik o pojemności jeden i osiem dziesiątych litra, ale ten w Priusie czwartej generacji zbudowany od podstaw, także pracujący w oszczędnym cyklu Atkinsona, ale mający dużo wyższą sprawność od poprzednika. Prius z napędem czwartej generacji będzie zużywał poza miastem, na trasie, na autostradzie mniej niż hybrydy, którymi dysponujemy dotychczas. Oczywiście ten model to jak najbardziej ikona technologii Toyoty, w związku z czym tam nie brakuje w pełnych świateł L E D owych. Znajdziemy w tym samochodzie we wnętrzu potężne ekrany multimedialne, nową zabudowę środka, nadal awangardowy styl i oczywiście więcej miejsca, dlatego że dzięki tej nowej płycie podłogowej mogliśmy lepiej zagospodarować wnętrze samochodu. Pomogło nam w tym także trochę zminiaturyzowanie pozostałych elementów układu hybrydowego.